Hello, witamy wszystkich w nowym sezonie. Nowe fale, nowe przygody, ta sama załoga. Wracamy na pokład New Wave, naszej emerytury pod żaglami. Więcej słońca, śmiechu i niespodzianek na morzu. Zapraszamy na dalszy ciąg naszej przygody. Mamy dzisiaj 4 listopada, bardzo ważny dzień dla nas, bo tylko z tygodniowym opóźnieniem zrzucają nas na wodę. Także to jest dobre. To jest bardzo dobre. No i czekamy, tu chłopaki się już szykują i trailer podjeżdża pod nasz katamaran. New Wave będzie z powrotem na wodzie. Ła!
Yeah?
Ostatnie przygotowania.
They told me that, powiedzieli nam, że jak potarujesz smarem, to dłużej nie będzie się nikt przylepiać przez kilka miesięcy.
Okay. Skomplikowany manewr wjechania pod łódkę, tak żeby zmieściło się dokładnie w środku. Wszystko to bardzo długo trwa. To jest strasznie długi proces w wydaniu dominikańskim. Okej, New Wave ruszyła. Te koła jakoś takie są dziwnie odchylone, że mam nadzieję, że bezpiecznie zostaniemy wrzuceni na wodę. Nie wiem, te koła są strasznie rozchylone.
Ale źle naprawili ten trailer. Ci mówię, że źle naprawili, bo te koła się znowu rozjeżdżają.
Mam nadzieję,
Znaczy nasza łódka jest za ciężka.
że zrzucą nas na wodę bezpiecznie.
Twoje stroje.
To te moje stroje, myślisz, tak?
Kolorowe.
No myślę. No. Jakoś tak dziwnie te koła się rozchylają, żeby nas tylko wrzucili na wodę. Mam nadzieję, że znowu nie zepsujemy trailera. Schodzimy powoli, powoli do wody.
New Wave piękna, wyczyszczona, wraca na morza i oceany. Po Spa Days, Month of the Spa. Oh fuck. Nie, to się nie dzieje, to się nie dzieje, to się nie dzieje, to się fucking nie dzieje. Stojąc tam w deszczu na tej platformie, myślałam, że właśnie mi się świat zawalił.
Co się stało? Co się stało?
To był najgorszy dzień w naszej wyprawie, naprawdę.
Co się stało?
W jednej chwili byłam pewna, że to koniec, że łódka jest zniszczona, że wszystko, nad czym tak ciężko pracowaliśmy, przepadło. Przecież spadła z dźwigu.
Ja nie wiem co teraz, bo to jesteśmy teraz w patowej sytuacji, bo ani in, ani out. Oni muszą w jakiś sposób tą łódkę pchnąć, żeby zeszła. Akcja trwa. Och, co za experience. Deszcz zaczyna padać. Nie wiem, co to będzie. Nie wygląda to dobrze. Deszcz leje. My na zewnątrz. Kil złamany.
No, nie idzie. Patrz, nie idzie, bo nie może, nie może. Tylko o, nie, nie idzie, bo siedzi na tym. Koła się ślizgają. Koła się ślizgają, nie idzie.
Próbują nas zrzucić jednak na wodę, a potem wyciągnąć i naprawić ten trailer, ale koła się ślizgają, nie chce schodzić.
Gdyby to była zwykła żaglówka, pewnie skończyłoby to się dziurą w burcie i całkowitym zniszczeniem. Na szczęście nasz Leopard zatrzymał się na Sacrificial Keel, który trochę ucierpiał, to prawda. No i rozbiło się w środku trochę szklanek, czajnik, ale to nic. Najważniejsze, że łódka jest cała, nie nabiera wody. Kierownictwo mariny co prawda powiedziało nam, że naprawią wszystko i pokryją wszystkie koszty, ale my nie chcemy znowu przez ten horror przechodzić wciągania i wyciągania łódki.
Wypływamy na razie z boatyard,
Nie chcę, żeby oni ruszali to.
żeby sprawdzić, co się stało. Darek będzie musiał zanurkować i zobaczymy, co się będzie działo. Okej, i teraz co? Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie?
Moment of truth. Zobaczymy, jakie damage mamy. Zobaczymy, jakie mamy poważne problemy, czy nie mamy poważnych problemów.
Czy mamy problemy, czy nie mamy problemów? No zobaczymy.
No i co?
Nie jest bardzo źle.
Nie jest bardzo źle?
Jest cracked, jest, wiesz, ten pęknięty, ale myślałem, że on się wyprostował. Jest słaba widoczność teraz.
Okej, czyli dobra wiadomość, tak? Gołek, ale jesteś pewien, że to sprawdzasz te...
Jak tego teraz mocno, czy on się będzie ruszał?
Będziemy musieli to monitorować, w razie czego naprawimy to w bardziej cywilizowanym miejscu. Co?
Rusza się.
Nie rusza się, czy...
Mogę ruszyć, ale...
Jedyna dobra wiadomość to jest to, że mamy Starlinka, który jest już zainstalowany i telewizja działa i ja mogę sobie oglądać moje seriale, bo inaczej bym tutaj po prostu oszalała. Także Darek, dzięki, wolę telewizję, na ten hamak mogę jednak poczekać. Okay, mamy nowy projekt tutaj, montujemy.
To jest nie nowy projekt, tylko to jest stary projekt, bo dwa razy już zaniosłem, żeby pospawać hot water tank i dwa razy przyniosłem i dwa razy cieknie.
To są realia dominikańskie, niestety, dwa razy.
Nikt nie umie tu, żadnych fachowców nie ma. To teraz ja stwierdziłem, że ja spróbuję to sam zrobić. Bo to jest normalnie ridiculous. Tylko pieniądze biorą, a nikt nie potrafi żadnej roboty.
A oddali ci te 1000 peso, które zapłaciłeś?
Ta, oddadzą ci na pewno. Nikt nic nie odda ci. Będę chodzę w tą i z powrotem tylko.
Słuchajcie,
I maniana, maniana, maniana. W końcu dzisiaj zrobili hot water tank. No i znowu cieknie, drugi raz już.
znowu cieknie drugi raz, także
Tak, tak, spawają dobrze.
i Darek stwierdził, że jednak musi wszystko wziąć w swoje ręce i będzie sam spawał. A ty umiesz w ogóle spawać? Polak potrafi, nie?
Polak potrafi.
Polak potrafi, jak coś, to się będzie uczył. No słuchajcie, tak naprawdę to już mamy dość tego yardu i tego tutaj całego project na Dominikanie. Jest naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Nic nie ma, bez fachowców, niczego się nie można dowiedzieć. Po prostu jesteśmy bardzo sfrustrowani tym wszystkim. Darek sam spawa. No zobaczymy. Master Plumber aka Marine Engineer teraz będzie spawacz.
Welder. Spawać.
Spawacz, tak, spawacz. No zobaczymy, czy to się uda. No ale niestety to się nie udało i trzeba było szukać następnych fachowców. No jak tam? Trzecie podejście? Myślisz, że tym razem zadziała?
Ale wygląda to Robi dobrą robotę.
Tak? No i jak tam? Wygląda, że działa.
Okej, nie cieknie, także jest bardzo dobry znak.
Ponad 1300 W bierze heater. Po tak stresującym tygodniu, gdzie mieliśmy bardzo ciężki czas, wybraliśmy się na wycieczkę, znowu żeśmy wzięli quada, żeby się odstresować. No i jeździmy od plaży do plaży i szukamy czegoś fajnego. No wszędzie jest. Wjeżdżamy do Playa Plata de Vera. No jak, idziemy pływać?
Idziemy pływać, bo gorąco jest.
Gorąco i jedziemy do następnej plaży. Nie mamy tutaj bar hopping, tylko jest today jest a beach hopping. Na punkcie widokowym przy Punta Rusia kontynuujemy naszą niedzielną wycieczkę. No i zwiedzamy Dominikanę.
Czekaj, może tamtym kładem dojedziemy. Zobacz, tam są jakieś drogi. Bezdroża. Ja chcę na bezdroża jechać, a nie po drodze jechać kładem. Poszukiwaniu dzikiej plaży.
W poszukiwaniu dzikich plaż znowu jesteśmy na wertepach. No i zobaczymy, gdzie one nas zaprowadzą. Ja nie jestem pewna, czy ty dobrze jedziesz.
Droga się kończy. Nie ma drogi, tylko dróżka. Idziemy.
Jest coraz wężej i to nie wygląda mi na normalną drogę. Oh my goodness. Płoty rozwalone. Oh my. Tarek na mapie znalazł jakąś Coco Beach, do której mieliśmy dojechać oczywiście na skróty.
I don't know. I don't think so.
O, ups.
Ups!
Ja nie <laughs>
Ups! Ja myślę, że to droga nie prowadzi do plaży. Wracamy. No i co? I gdzie mnie przywiozłeś?
<laughs> Sam nie wiem.
Sam nie wiesz, gdzie jesteśmy? No wiesz, mi to bardziej wygląda na jakieś śmieciwisko niż plaża.
Tam jest plaża, tylko nie, ale nie możemy dojechać.
Nie możemy dojechać, a może to trzeba przejść tu przez tą dżunglę, co?
No tak, ale zostawimy tutaj te quada, to już nie znajdziemy.
To nie będzie po co wracać, tak?
Wszyscy na nas tak dziwnie patrzą, bo to w ogóle turystów nie ma.
No właśnie, ja myślę, okej, zawracamy. Nie wiem, czy zauważyłeś, ale jak żeśmy tutaj jechali, to oni się na nas tak dziwnie patrzyli.
Ja wiem,
Także wiedzieli, że gringos są jacyś całkiem Pomieszani. Słuchajcie, wszystkie kozy tutaj przyszły nas przywitać, bo dawno tutaj takich elementów nie widziały.
Zobacz, Bingo zobaczyło. What the fuck, kto to przyjechał? Bingo. Bingo przyjechał.
Ja jakieś o. Zamówiłam concha, został z pizzerii. Słuchajcie, tego się nie da jeść.
Bo Beata przychodzi do pizzerii i zamawia jakieś koncze, nie wiadomo co, i jeszcze się nie może dogadać, co to będzie.
Słuchajcie, ja chyba się
Przychodzisz do pizzerii, to się zamawia pizzę.
pożygam się.
Ja zamówiłem pizzę i jest bajer pizza.
Ja nie mogę tego zjeść.
<laughs> Ona się pożyga, bo ona chciała coś lepszego.
Słuchajcie, wygląda jak jakieś żygowiny. Ja myślałam, że conch to przyjdzie w takiej formie concha.
Okej, teraz masz zjeść, no bo tyle się dziewczyny starały i co? <laughs> Do pizzerii przychodzisz, to się zamawia się pizzę, a nie?
Nienawidzę tego jedzenia tutaj.
Tym bardziej jak się nie potrafisz dogadać.
Słuchajcie, to jakieś ości są.
<laughs> A pizza jest moja bajer. I taka duża, że jeszcze do domu wezmę.
Słuchajcie.
<laughs>
Tutaj jakieś ości w środku, oni chyba to przemielili w całości. Concha wrzucili z muszlą i po prostu ja, słuchajcie, to jest experience itself.
Razem z muszlą. <laughs>
Jeszcze dała mi sól, a tak słone jest, że to można oszaleć.
To jest food review.
Ja może frytki będę jadła.
<laughs> Food review się sprzedaje. A moja pizza jest bajer, bo przyszedłem do pizzerii, także ja nie wymyślam.
Daj mi.
No nie, ty masz swego kończa, to jedz swego kończa, ja ci nie daję mojej pizzy.
No oczywiście po takim super jedzeniu zakończyliśmy naszą wycieczkę w najładniejszej placy w okolicy. Playa Grande, która jest 5 minut away.
No tak, wszystkie drogi prowadzą do Playa Grande.
Good morning sunshine. Mamy dzisiaj piękny poranek, pijemy sobie kawkę i tak pomyśleliśmy, że opowiemy Wam naszą wersję, co się wydarzyło 4 listopada.
To znaczy, kiedy nas spuszczali na wodę. <laughs> Beata przeżyła prawie szok, harta, że dostanie zawału.
Szok. Myślałam, że dostanę zawału serca.
Ja też.
Myślałam, że wszystko to, co tak ciężko żeśmy pracowali, jest po prostu gone forever.
No ale nie jest tak źle. Wypłynęliśmy, jak nas puścili, popłynęliśmy na zewnątrz, żeby...
To co się właściwie stało? Lift, znaczy ten,
Oderwało się
koło się oderwało, podnośnik, który,
podnośnik się oderwał i spadł, katamaran zatrzymał się na Sacrificial Sea.
znaczy nie spadł, on po prostu się zsunął na jedną stronę.
Zsunął się na jedną stronę. Także wszyscy teraz o nas rozmawiają, jesteśmy ten, ale podobno to już się stało wcześniej na tej marinie, także
Nie jest to jakaś niespodzianka ponoć.
ponoć my nie wiedzieliśmy, teraz wiemy już, byśmy się nie wyciągali drugi raz.
Bo po wypłynięciu i tam trochę nurkowałem tam zobaczyć, jakie są szkody. No to są szkody.
Które na pewno będziemy musieli monitorować i w pewnym momencie, jak trzeba będzie, to zanim wypłyniemy, przepłyniemy przez Atlantyk, musimy to zrobić, ale to w bardziej cywilizowanym miejscu.
Na Florydzie będziemy musieli się prawdopodobnie wyciągnąć.
I zrobić tam.
No będziemy patrzeć, no to
Oni co prawda oferują, że zrobią to wszystko, pokryją wszystkie koszta, ale nie, my już tego nie chcemy, żeby tam ta łódka była, więc...
wolę zapłacić więcej, ale żeby to po prostu nie, oni dobrze robią, tylko nie mają sprzętu. Nasza łódka jest za ciężka po prostu, żeby oni wyciągnęli tym starym trailerem.
Także, to make the long story short, ciągle jesteśmy na wodzie, pływamy.
Adventure before, gdzie to jest? Adventure before dementia i ciągle jest.
Po dementia ciągle jest aktualne, nie wracamy do Toronto, na razie przynajmniej, a było już blisko.
<laughs> A było blisko, żeby się te adventure by się skończyło. <laughs>
Także ja pozdrawiamy wszystkich i do zobaczenia w następnym odcinku. Jak widać, New Wave dalej płynie, a nasze marzenia nie toną, najwyżej trochę się bujają. W następnym odcinku dołączają do nas przyjaciele z Toronto, Dorotka i Robert. Zostań z nami, bo u nas nie ma czasu na nudę. Będzie fajnie. Bye!